Siemaneczko, z tej strony Kubusiek z nowego kanału na YouTube. Nie wiem, czy nowego, czy widzicie to jako drugi odcinek, czy jako pierwszy, ale przedstawię wam tą serię. Jest to seria prezentacje mapek. Będę wam prezentował, co i jak, gdzie ustawić i o co w danej mapce chodzi. Dzisiaj jesteśmy na arenie PvP. Może przeczytajmy. Jest tutaj download tego, ja tam wam podam w opisie. Mapkę stworzył darkhawx z pomocą Gold Roger 18 i Trollem <laughs> Rawhide 15 i Charles Dude 007. Also big thanks to the community for the support of this map. Że dziękuję wszystkim. Jednak to wszystko, linki do tych kanałów, downloady będziecie mieli w opisie. A teraz stańmy na płytkę i przenieśmy się do opcji gry. O tak. Mamy tutaj trzy opcje. Pierwsza to Choose Map and Game Type, czyli wybierz mapę i tryb gry. Join Game, od razu dołącz do gry oraz Spectate, czyli możesz oglądać grę, jeżeli tam grają jacyś gracze. My wybierzemy pierwsze, zalecam Wam także. I mamy tutaj do wyboru mapki. Są trzy mapki na razie. I pierwsza mapka to jest The Pits of Hell. Recommended, czyli polecani. Oj. Czyli polecani gracze to jest 8+, czyli polecają 8 graczy lub więcej. Maksymalna ilość teamów 6. I tutaj są wskazówki, że warto mieć knockback, ponieważ jest tam dużo lawy, można wepchnąć oraz TNT i jakieś tam Village Fortress. To już się sami nie zapoznacie, to jest prezentacja. No, że nie jest duża jakaś, która przypomina Nether mapka. Osobiście nie lubię jej. A więc, ale pokażę wam każdą z nich. Kolejną mapką są Ruins. Recommended Players, czyli polecani gracze, że ilość to jest maksymalnie 4 oraz teamy maksymalnie 4. Na tej mapce to jest mapka, która najbardziej mi się podoba, że warto mieć na niej potki Strength and Weakness. No i ja lubię na niej grać snajperem, ale tu dojdziemy do klas. Trzecią mapką dostępną bez żadnych wskazówek jest Frozen Land. Recommended Players, czyli polecani gracze, to jest 8+, czyli 8 lub więcej. Maksymalna ilość teamów to 4.
A my wybierzmy sobie może na dobry początek mapkę Ruins. Tak, na początku nie działa. Wezmę to, wybrało się. O, i teraz powinno działać, ok. Mamy tutaj dwie opcje, Game Settings, Team Settings. Wejdźmy w Game Settings i wytłumaczę Wam, o co chodzi. No Teams FFA, czyli to jest każdy na każdego, każdemu z boku liczy, ile zabić i tak dalej. Class-Based Teams polega na tym, że liczy kille zdobyte przez daną klasę, a więc ludzie z danej klasy są w jednym teamie, czyli na przykład jak gra dwóch knightów, jeden pyro i dwóch snajperów, to tych dwóch snajperów jest w jednej grupie, jeden pyro jest w swojej grupie i dwóch knightów jest w jednej. Kolejny tryb to jest Custom Teams Red kontra Blue, to jest skrót od Red i Blue, czyli tworzy nam teamy zielony, żółty, red, blue, czyli niebieski, czerwony. I teraz to wybieramy, ile chcemy teamów, czy 2 red, blue, czy teams 3, czyli red, blue, yellow. My wybierzmy 2 sobie i tak jest jedna osoba na serwerze. I teraz z boku nam się pokazało blue, red. I teraz to przyjdzie wkrótce, że będzie Team Battle, Capture the Flag, czyli tak jak CTP. Capture the Flag, a tam jest Capture the Point, ale no to jest coś podobnego. Możemy wybrać score limit oraz time limit, czyli że gra kończy się po iluś tam punktach albo po jakimś tam czasie. Wybierzmy czas, przejdźmy do kolejnego kroku i wyświetla nam się 5, 10, 15, 30, 60 minut. Jeżeli wybralibyśmy score, to by było 5 punktów, 10 punktów, 15, 30, to chodzi punktów, czyli killi. Wybierzmy sobie 5 minut, po tym czasie gra się skończy. I teraz wybierzmy team, do którego chcemy dołączyć. Ja wezmę team czerwony. OK. I teraz jedna z przyjemniejszych rzeczy, czyli wybieranie klasy. Dokładnie, wybieranie. I wytłumaczę Wam po kolei, o co chodzi z daną klasą. Ghost jest to klasa niewidzialna, co Invisible ma. I ma, ja Wam może pokażę. Ma Stone Hoe z Fortune 3 i to jest źle, bo tak naprawdę to ma knockback, ale to jest tylko obrazek. Ma także potkę Invisibility na 8 minut, jednak jest to czas nieograniczony, oraz wędkę.
Kolejna klasa to Pyro. Weźmy, zobaczmy. O, Blaze Rod. Sharpness 5, Fire Aspect 2, czyli jest dosyć dobre. Oraz ma potkę na Fire of Resistance, czyli odporność na ogień. Kolejną klasą jest klasa Teleporter. Zobaczmy, może teleportować się za pomocą Ender Pereł, a jego bronią jest perła kresu, która ma następujące bony. Sharpness 5, Knockback 2, czyli jest także niczego sobie. 5-2. Oraz moja ulubiona klasa teraz, Sniper. Lubię strzelać łukiem, niestety ona ma to do siebie, że ma tylko 8 strzał, a w łuku nie ma... Boże, nie pamiętam, jak się nazywał ten bonus, co dodawał nieskończoność, ale okej. I łuk, który ona posiada, ma Power 5, Punch 2, dlatego ją lubię, ponieważ lubię strzelać się łuczkami i to jest naprawdę fajne. Jak już powiedziałem, jedynym mankamentem jest to, że ma tylko 8 strzał. Kolejną klasą jest klasa Mage. Ma 3. Zaraz wam pokażę. To są niby barwniki, lecz to są... Oj, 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 zbierz się. 3 bronie. Jedna ma Fire Aspect 2, druga Looting 3 i trzecia Knockback 2, a więc do wyboru, do koloru. Okej. Włóżmy na te miejsca swoje i gdzieś mi się zapodział obraz. O, jest. Znalazła się nasza zguba. Dokładnie. Kolejną klasą, którą zechcę wam przedstawić, jest Knight. Szczerze nie lubię takich klas, tu nie ma co przedstawiać, ma po prostu diamentowy miecz, łuk. Niewybonowany oczywiście, zwykły łuczek. Oj. Dobra, włóżmy to tak. No ta klasa jest... Nie, nie podoba mi się. Kolejną klasą, także która jest dosyć spoko, jest Archer. Ma czajnową zbroję oraz miecz kamienny i łuk z nieskończonością. I teraz przypomnij mi się, jak się nazywa nieskończoność. Dokładnie, Infinity. Łuk ma Power 5, Punch 2 i Infinity 1. Tak. I teraz przejdźmy do kolejnej klasy Healer, który posiada Golden Apple. To takie lepsze Golden Apple. Z Sharpness 5. I to jest jego broń. Dokładnie tak. O, już się tu. Posiada potkę na regenerację HP oraz na No regenerację i na instant health, czyli że dodaje nam zdrowie. Prawie to samo dla mnie. <laughs> Zbrojkę ma zwykłą skórzaną. Kolejną klasą jest Alchemist. Posiada złotą zbroję oraz potki. Teraz wam powiem, jakie to są potki. Jest to Splash Poison Potion of Poison, czyli trucizna na 16 sekund. Instant Health, czyli że nas leczy, oraz Splash Poison of Harming, zadaje uderzenia. Dokładnie, jest to dosyć dobra klasa, tylko trzeba nią umieć grać, ponieważ dobrze trzeba rzucać potkami, czego ja teraz nie zrobiłem. <laughs> Ale nie, no jest całkiem spoko. Taka rada, że jeżeli gramy tymi potkami, to jeżeli ktoś za nami biegnie, jest warto rzucić potkę w górę i wtedy na tą osobę z góry spadnie, co za nami biegnie. Tak, to jest taka rada ode mnie. Kolejną klasą jest klasa Assassin. Ma zwykłą skórzaną zbrojkę, lecz ma super miecz. Jest to Sharpness 5? Nie, nie, nie. Tam tutaj są jakieś po prostu pokazane, bo tam łuk też miał inne rzeczy, czy tam co tam na początku pokazywałem. A to ma Sharpness 10 albo Knockback 10, Sharpness 5. Chyba tak. O ile dobrze pamiętam. I znowu ma potki dwie. Na Weakness, nie, na Speed i na Regeneration albo na Instant Health. Strength i Weakness, sorry. Tak, i to jest właśnie dobre w tej klasie, że Strength i Weakness, no. Kolejną i ostatnią klasą jest klasa Tank, czyli jedna z najbardziej pospolitych, która ma diaksowy set i mieczyk. Ok, teraz przejdźmy do prezentacji poszczególnych mapek. Dajmy to tu. Ja pokażę Wam dane mapki może na przykładzie Ghosta, ponieważ szybko chodzi. Ok, i dajmy start game. Aha, nie ma dwóch graczy, ok. To może zróbmy inaczej. Game mode 1. Podlećmy do góry. I Ruins jest tutaj. Ok. O, tak wam może te mapki pokażę. Tylko czekajcie chwilę, bo nie ogarnąłem tego.
Tu jest ten Frozen Land, a my podlecimy do Ruins. Ruins już się zaczynają tam. Dokładnie. To jest miejsce na tam, gdzie przed chwilą byliśmy, na kolejną mapkę, którą stworzę. Ok, drużyna niebieska respi się w tym oto miejscu, przy tej fladze, zaś drużyna czerwona w naszym przypadku respi się gdzie indziej i to jest miejsce na kolejną drużynę, lecz my mamy tylko dwie. Może pokażę wam jeszcze przy okazji. Widzicie, tu jest Sharpness 2, Knockback 2, a tam było Fortune 3. Dokładnie. I dlatego mówię, że są czasem błędy. I mniej więcej pochodźmy po tej mapce. Są tutaj ruiny, jak sama nazwa wskazuje. Fajnie tutaj się gra archerem, można tutaj wejść, idzie ktoś, bum, ciach. No i to jest spoko. Jest to moja ulubiona mapka, jak już wcześniej mówiłem. Naprawdę można świetnie się na niej pobawić ze swoimi przyjaciółmi. Można nagrać z niej fajny odcineczek oraz można się świetnie pobawić w wolnym czasie, jaki teraz nadchodzi, czyli w wakacje. Ok. Myślę, że mniej więcej Wam pokazałem tutaj, zobaczyliście co i jak. Przejdźmy do kolejnej mapki, jaką jest The Pits of Hell, czyli ta najmniej lubiana przeze mnie. Ok, i ona jest za tym prawdopodobnie. Tutaj macie całe te systemy, command bloki i tak dalej. Może wejdźmy w jeden command block i zobaczmy, jak każdy jest skomplikowany. Killing spree, wszystko to jest świetnie po propsy w ogóle za stworzenie tej mapki, jest naprawdę epicka. Jeżeli miałbym oceniać ją od 0 do 10, dałbym jej 10 na 10. Jeżeli poszczególne mapki miałbym oceniać, dałbym Ruins 9 na 10, Frozen Land 7 na 10, a to 4 na 10. Ale to jest kwestia gustu i kto jak gra. Kto jak gra, tylko kto jak lubi grać. The Pits of Hell. Tutaj respi się drużyna czerwonych, tam respi się drużyna niebieskich. Klasa, jak już powiedziałem, jest dobra na knockback oraz na ghosta jest bardzo dobra, ponieważ jesteś niewidzialny, ktoś tu wychodzi, a ty knockbackiem ciach i koleś wpada już do lawy, płonie. Ale można wejść tutaj także skorzystać z tej górki, gdzie można zawojować świat archerem, który ma punch. Dokładnie tak. Myślę, że zresztą się zapoznacie sami w tej mapce, a my przejdźmy do Frozen Land.
który znajduje się obok tego zielonego terenu, który widzicie na górze, na Rei's Minimap. Wejdźmy sobie teraz, skoro przechodzimy w kolejny dowolny command block i sprawdźmy, co jest tutaj. No, żeby tu całe stworzyć, to trzeba było nieźle się namęczyć, powiem. Jezu, to są wielkie propsy, ja sobie nie wyobrażam, żebym ja taką mapkę miał stworzyć. Znaczy, trochę ogarniam te command bloki i tak dalej, ale to jest po prostu, pewnie znudziłoby mi się po 10 minutach tworzenia tego. Okej, i to jest ten Frozen Land. To jest klasa także dobra na Ghosta, ponieważ jest ciemno. Drużyny poszczególne się w tych dziurkach tam za tymi przejściami respią. Tu jest ten punkt środkowy, czyli niczyj. Tu będzie Capture the Flag stworzone, czyli zdobądź flagę, ten, ale jeszcze tego nie ma wprowadzonego. Mniej więcej tak wygląda ten cały Frozen Land. Ok. A więc jak ja się z wami pożegnam? Jestem niewidzialny. Znaczy, ja siebie widzę, ale oni mnie nie widzą. Okej. Może wypijmy mleczko. Okej. To był pierwszy odcinek z serii prezentacje mapy i to była mapka. O, czas się kończy. Arena PvP by. O, akurat. Ekstra. By. No tutaj się wyświetli napis z jego nickiem, bo nie pamiętam. A ja dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek. Jeżeli wam się spodobało, możecie dać suba, lajka. Jeżeli dacie lajka, to będę wiedział, że chcecie więcej prezentacji. Podsyłajcie mapki, które chcecie, abym wam zaprezentował. A ja się z wami żegnam. Do widzenia.